Witaj, nareszcie jesteś. Zapinaj pasy i lecimy do północnej części Anglii. Ja mam na imię Jarek, a to jest Lake District. Jeśli chodzi o Lake District, to bywam tu stosunkowo często, ponieważ mieszkam jedynie około 2 godzin autem od Ambleside. Ale to nie jedyny powód, dla którego tak często tu przebywam, bo będę teraz absolutnie szczery, zakochałem się. Zakochałem się w malowniczych wioskach i krętych strumieniach, lasach, jeziorach, no i przede wszystkim górach. Zawsze uważałem, że gdybym tu mieszkał, to pisałbym powieści albo został poetą, a w najgorszym wypadku malarzem. W tej chwili oglądasz szlak, który prowadzi na szczyt góry Helvellyn, zwany String Edge. Jest to dość znany i popularny szlak. Na szczyt Helvellyn prowadzi stromym grzbietem, co oczywiście potęguje doznania. Szlak, chociaż wygląda dość groźnie, to w rzeczywistości nie jest jakoś strasznie trudny. Oczywiście trzeba być bardzo ostrożnym, bo jak zawsze powtarzam, w górach trzeba być ostrożnym. To jednak jeśli zachowamy zasady bezpieczeństwa, ta niezwykła droga staje się fantastyczną przygodą.
Lake District to największy narodowy park Anglii i drugi największy w Wielkiej Brytanii. Ustępuje powierzchnią jedynie szkockiemu Cairngorms. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Od nieśpiesznych spacerów wzdłuż jezior otoczonych górami poprzez bardziej wymagające górskie i leśne szlaki. Można tu uprawiać sporty wodne, wspinaczkę i zwiedzać piękne malownicze wioski i miasteczka. Lake District potrafi pochłonąć bez reszty. Popularne lokacje przyciągają setki turystów z całego świata, ale dla miłośników bardziej odludnych miejsc też znajdzie się wiele wspaniałych, a z różnych powodów mniej popularnych lokacji. Jeśli lubisz fotografię krajobrazową, to Lake District jest zdecydowanie dla Ciebie. Piękne lokacje są na każdym kroku i zapewniają niezwykłe doznania wizualne, niezależnie od pory roku. Lubisz fotografować mgliste, mroczne lokacje? Przyjedź do Lake District. Lubisz fotografować stare dęby i zielone lasy? Proszę bardzo. A może malownicze kolorowe doliny, inwersje, ptaki, wodospady, urokliwe wioski zbudowane z szarego kamienia? Tak, to wszystko jest w Lake District. Jeśli dotarłeś ze mną do tego miejsca, to być może rozważysz kciuka w górę, a może nawet subskrypcję, bo niby czemu nie? A jeśli zostawisz komentarz, to będzie mi bardzo miło porozmawiać i wymienić się spostrzeżeniami na tematy związane z filmem.
Świetnym pomysłem jest również spędzić tu czas pod namiotem. Uwielbiam znaleźć sobie jakąś piękną lokację z widokiem na góry i jeziora. Wtedy naprawdę czuję, że oddycham tym miejscem. Chłonę je prawdziwie uzależniony. Każdym zmysłem i każdym oddechem. I chyba zaczynam brzmieć trochę creepy, ale jak już wcześniej wspomniałem, jestem w Lake District zakochany. Każda chwila spędzona w tym miejscu daje mi wiele radości i nie przesadzę, kiedy powiem, że tutaj naprawdę czuję, że żyję. I chociaż pogoda bywa tu bardzo kapryśna, to na tę chwilę w ogóle mi to nie przeszkadza. Bardziej daje mi poczucie sprawdzenia samego siebie, a kiedy po ciężkim dniu wysiłku mogę podziwiać zachód słońca na Lake District, to naprawdę czuję, że wygrałem.
I to już koniec naszej podróży po Lake District. Mam nadzieję, że zobaczymy się kiedyś na szlaku. Trzymaj się. Cześć.